Moim marzeniem jest stworzenie domu, takiego house'u z moją żoną, żebyśmy mogli pomóc takim ludziom. Żeby ten człowiek do mnie przyjechał, ja mu dam pracę, dam mu łóżko, tak jak ja miałem łóżko, od tego łóżka zaczynałem, jego własne, i daję sobie głowę o tym, że on będzie szanował to łóżko. Bo będzie to jedna chyba z, z jedynych rzeczy, która będzie jego naprawdę własna. To są ludzie, którzy pierwszy raz w życiu mają nawet telewizor. Swój własny. Pierwszy raz w życiu mają urlop, bo tak naprawdę pierwszy raz w życiu pracują. Ci ludzie gdzieś tak w głębi tak naprawdę pragną żyć inaczej. To nie jest wyuzdane, coś wymyślone. Bo tych naprawdę złych jest, jest tylko kilku. Tak wszyscy naprawdę nie jesteśmy zepsuci. W każdym z nas jest coś tam, co, co pyka i mówi, ej, tak nie można robić. I cieszę się, że mogę u siebie na celi rozmawiać o Bogu, że oni chętnie słuchają, że jedna osoba się nawróciła, że podjęła decyzję, choć złamania tego kan- kanonu więziennego. Pójdę i nieważne, co będą o mnie mówić. I o dziwo nikt o, o nim nie mówi. I, i to, co w głębi tak myślał, że będzie szykanowany, nie jest. To, że, że druga osoba czyta Nowy Testament i dopytuje się, dlaczego tak było, że ktoś mi mówi, Maciek, ja w końcu wiem, dlaczego ten Jezus umarł. Bo ja wiem, że on kiedyś umarł, ale za co on umarł, to on nie wiedział. I, i, i nie wiedział tak naprawdę, po co on umierał. Że, że, że to jest jedyna droga, którą możemy uzyskać zbawienie. Że on nie przyszedł, to tak sobie się urodził i, i umarł, bo zabili go, bo on tak chciał. Także cieszę się za to, że, że, że mogę choć trochę powiedzieć o Bogu i mogę im pokazać, że można żyć inaczej. Ja, ja zacząłem to wszystko biblijnie wiązać, bo miałem trzydzieści lat, ja, jak się nawróciłem, <laughs> prawda? Że pracuję jak Jezus przy drzewie, <laughs> robię stoły. Po pół roku oni zobaczyli, że ja naprawdę umiem stolarkę, ja, ja robię, więc, więc to był też dla mnie jakiś komplement, gdy, gdy dyrektor przyszedł i, i zrobiłem mu gablotę, to powiedział, że pierwszy raz przyszło coś na stolarnię i wychodzi stąd ładniejszego niż przyszło. Jak ja straciłem rodzinę, jedyną osobą, która we mnie wierzyła cały czas i po cichu mi pomagała, to była moja matka.
Przypadkowo usłyszałem modlitwę mojej matki w nocy, jak ona się modliła. Tylko wtedy prosiła, żeby jej najmłodszy syn był dobrym człowiekiem.
Tak.
Tylko nie dać, no.
Nie mogę.
No czemu nie ma?
No cieszę się bardzo.
Siadaj tu.
Po co ty tu jesteś w ogóle?
No. Po co jestem? Tak musi być.
Wiem, że tak musi być.
To pomyślał, że jeszcze będą chcieli mnie ludzie oglądać. Modlić się za mnie. To jest na, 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 najpiękniejsze, że ludzie się modlą.
Właśnie.
Nie tylko w Polsce, z tego co wiem.
To znaczy, ty się modlisz?
Codziennie.
Tak? No. To dobrze.
Dzięki temu mogę to wszystko przetrwać. Tak, myślę, że dzięki Bogu odzyskam to, co jest dla mnie najważniejsze. Czyli będę miał normalny dom, normalną rodzinę, będę mógł normalnie żyć jak normalny, zwykły człowiek. A nie będę się zajmował ściąganiem długu, piciem, Łamaniem nóg, przywiązywaniem jednej nogi do zderzaka, drugiej do drzewa i obstawianiem, która noga zostanie. Dziwne to moje życie było. I nie chciałbym, żeby ktoś błądził, tak jak ja. Nie wiem. Nie wiem, jak to mam to powiedzieć. Ale... Ale... myślę, że wytrwam. I proszę Boga o to, żebym wytrwał i był tym, którym powinienem być już dawno temu.